Siemano, witam w kolejnym odcinku, no i dzisiaj pogadamy sobie troszkę o inwestowaniu w papiery, czy to ma w ogóle jeszcze sens? Kilka takowych moich przemyśleń, co to jest? SkinsMonkey, wymienisz swoje skinki, nie wliczą ci cen naklejek i floata do wartości, uhuhu, siedzi to ładnie, więc można szukać czegoś do pogrania, czy też różnic cenowych i sobie elegancko zarabiać. Kod RAFIKOS właśnie tutaj do $5 bonusu przy pierwszej wymianie, no i tutaj też z kodzikiem plus 35% więcej do wpłaty. Zacznijmy sobie od tego, że kiedyś papiery dobrze performowały. Do czasu Paryża. Puch. Na przykładzie Paina, ale to na większości naklejek papierowych, jak sobie zobaczymy, to tak to wygląda. No i po Paryżu, potem oczywiście jeszcze Kopenhaga, Szanghaj i mamy te same ceny, nawet trochę niższe gdzieniegdzie, więc zamrożony byłby tutaj kapitał, gdybyśmy w takowe papiery chcieli wsadzać coś więcej. Oczywiście Pain jest takim przykładem też, że po prostu wszedł tu, mieliśmy Sztokholm, no i wszedł Paryż, który jest no praktycznie 1 do 1, no spójrzcie. No i to jest ogólnie cała bolączka. Pierwsze to, że no mamy te beztłowe eventy, a jeśli są drużyny, nie wiem, pokroju jakiś Painik, tutaj jeszcze wam pokażę, no nie wiem, Team Liquid, czy tam dalej Furia, Furia też jest no bardzo dobrym przykładem. Są beztłowe eventy, te naklejki papierowe wyglądają no praktycznie tak samo, czy też bardzo podobnie, no to tu jest po prostu konkurencja i ciężko się przebić. Ogólnie Paryż, tu też te ilości są tak niesamowite. Jeszcze tutaj Ninja in Pyjamas pokazuje, no spójrzcie. Te papiery, no praktycznie identycznie, nie? To się prezentuje. No i Paryż też jest takim punktem przełomowym, gdzie te supply są tak ogromne, 800 tysięcy, drużynówki, Blast ponad milion. Tu są takie ilości, że żeby to kiedyś odbiło, to naprawdę ciężki temat, nie? Więc jakby z bomby jakiś Paryż to bym odrzucił do inwestowania w te papiery, bo no tego po prostu jest tak dużo, że no, ciężko będzie bardzo to przejeść, żeby te supply jakkolwiek pospadały. Więc dobra, to możemy sobie już od razu skreślić. Tak samo drużyny, które po prostu się powtarzają wyglądowo, nie? Na przykład jakiś Ninja in Pyjamas, no spójrzcie, no po prostu tego jest tak dużo, że to nie zadzieje się tu nic ciekawego, nie? Właśnie jakieś furie. Po prostu te drużynki, które są, które były wcześniej, no i najprawdopodobniej też będą w przyszłości. Choć tu oczywiście no z zastrzeżeniem, że jak nie wiem, będą jakieś beztłowe, no to wiadomo, że trochę lepiej. Znaczy z tłem następne, natomiast no anyway, no i tego i tak jest za dużo, nie? Więc gdybym osobiście w jakieś papiery miał wchodzić, ja posiadam jakieś tam kolekcje papierów i to są po prostu wybrane drużyny, które albo ich już nie będzie na majorach, albo jakoś tam zmieniły logo.
I takim przykładem możemy sobie wejść na przykładzie Antwerpu, bo na kandydacie mamy tak, Outsidersi, ich nie będzie już, po prostu drużyna wróciła pod Virtus Pro, no tutaj były ogólnie zawirowania, ale no najprawdopodobniej tego loga już nie będzie. Eternal Fire, bardzo ładna naklejka, teraz też zmienili to, inaczej to wygląda, no choć w teorii mogą wrócić do tego starego loga, to tu jest jeszcze pod znakiem zapytania, nie? Kopenhagi też taki dosyć fajny przykład, że też ich więcej nie będzie, choć tu mamy jeszcze ze Sztokholmu podobny papier, więc no tu trochę lipka. Natomiast jakieś Godsendy, no kwestia tutaj jakichś przykładów, no ale są takie drużyny, gdzie tych papierów, nie wiem, są jedna sztuka, w sensie jedna wersja z jednego majora, maksymalnie dwie, no i wiadomo, że to będzie lepszy wybór niż kupić, nie wiem, naklejkę papierową, która jest podobna na trzech innych majorach. To wiadomo, że wtedy ciężej. Więc reasumując, no jest jakaś opcja w tych papierach, natomiast tu dużo będzie znowu klasycznie od Valve zależeć, bo jak przyszłe majory znowu będą bez tła i te naklejki znowu będą jeden do jednego, te loga i na przykład dobra, kupisz sobie, nie wiem, FlyQuest, okej, pierwszy ich papier, ale na kolejnym i jeszcze kolejnym majorze też będzie bez tła i też będą oni, no to GG dla twojej inwestycji, nie? O Imperialy to była coś podobna kwestia, że dobra, fajnie, fajnie na Antwerpie, elegancko, fajna, zielona naklejeczka, no i przychodzi Kopenhaga i przychodzi Szanka i patrzcie, to jest identyczne. No to tu ciężko cokolwiek, żeby się działo, jeśli mamy taki wybór, nie? Choć tu jest o tyle, że to zielona naklejka, no ale no patrzcie, to jest identyczne. Więc ogólnie papiery, najlepiej te wyróżniające się, jest to jakaś opcja, coś spróbować, natomiast tu po prostu, tak samo jak inwestowanie w trochę kapsułki z majorów. Zobaczymy, co Valve zrobi, nie? <laughs> To jest tego typu zasada. Dzisiaj to tyle, czyli ogólnie jestem no, tak sceptycznie nastawiony, na pewno do tych, co się powtarzają, jakieś takie różniące się, które nie występują jakoś często, no to lepiej. Natomiast tu wiadomo, że z pewnymi zastrzeżeniami, że no, nie znamy przyszłości i nie wiemy, co Valve będzie kminić. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego, cześć.